Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy. Spombuję sobie. Teraz kurde, patera. Muszę odebrać teraz. Cześć, ja jestem Radek, witam Cię na kanale Zapalony Wędkarz, Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj jestem na Zaj Kanal D. To jest w Amsterdamie, płynie sobie taki duży kanał. Ma takie odnogi, jestem na jednej z nich. I zobaczymy, czy coś będzie, nie? Spombuję sobie teraz elegancko. Kilka spombów takich mniejszych puszczam pod prawie drugą stronę. Tam sobie wygruntowałem wstępnie. Kukurydza, kuku, kuku, kukurydza. Nie? Trochę kastera. Mam nadzieję, że ryby dzisiaj będą bardzo chciały jeść. I zauważyłem, że jak się więcej nęci, to jest więcej ryby. Znaczy jak się samemu łowi, nie? Kurde, wiatr wieje bardzo. Otworzył się? Nie otworzył się. Właśnie ze spombem na klipie mam tak, że mi się nie zawsze otwiera, nie? Oj, nie tam, ale dobra. Może koszyczkiem będę celniejszy. I jedziemy ze spombem. O kurde. Teraz fajnie wpadło. Żeby tak cały czas wpadał pionowo, to by elegancko było. Czerwonego z domu nie wziąłem, albo wziąłem i nie wiem gdzie dałem. Na tym powinien być chyba jeden tylko przypon z haczykiem i to wszystko. Przypon z haczykiem. Przypon jest z haczykiem, nie? Widzieliście kiedyś przyp- przypon bez haczyka? <laughs> Na początek damy dwa białe kastera może. Ale kaster taki pływający, wysuszony. Kurde, może sprawdziłbym gdzieś tam w aucie, czy nie mam tego czerwonego robaka. No kurde, nie tam w ogóle, nie, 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 tak być nie może. Już kaster spadł przy uderzeniu.
Właśnie, mocniej trzeba. Ty, siedzi ryba. Ja pierdzielę, nie wierzę. Ale nie było widać brania, ty. Jakiś pyrdek mały pewnie. No, ale fajnie. Ty, ładny. Drugi rzut ryba. Ja ten mój podbierak złapę, to cholera, kurde, patera. Muszę podebrać teraz i to, i rybę. O. Jest pierwsza rybka. Zamawiałem sobie już na feederlinki, żeby sobie swoje zrobić, bo płacę tyle pieniędzy, a i tak, i tak ma, się rozwalają, pękają, wiecie, krętliki nie wytrzymują, przeciążenia czasami się wyginają. Także czy ja se swój zrobię taki badziewny, czy kupię badziewny, to jest chyba bez różnicy, nie? Siedzi. Nie wiem, że coś się spięła. Ja, ja to jestem, nie? Siedzi, siedzi. Jest dobrze. A szczerze mówiąc, czekam na jakiegoś większego leszczyka. Siedzi. Siedzi. Ja spięła się. Ja. Dobra, siedzi lechol. Chyba, nie, spiął się, nie wierzę. Jest, siedzi, dobra. Uuu, cztery ryby. Dzisiaj ta ryba chce jeść widocznie, tylko nie u mnie. Dobra, wyczekany leszczyk wpadł. Magiczny specyfik, który nakieruje rybę na moją przynętę. Wszyscy pewnie go znają, znaczy wszyscy, prawie wszyscy, czyli prawie nikt. Ja się o nim dowiedziałem jakiś czas temu. I powiem wam, że robi robotę. Nie? Jeżeli jest ryba w łowisku, to naprawdę przyspiesza reakcję ryby na przynętę. Znaczy, że branie jest szybciej, nie? Na szybko lidlowska pizzerinka, browarek do tego i gitara.
Kurde. Toż to szok.
Cztery, co nie? Co nie? To kosztowało siedem dwadzieścia pięć, kółki sześć siedemdziesiąt pięć. Więc nie jest taka cena. I ten. I żelopalenie zapłaciłem trochę dużo. Lemon Sherry żel. Dobra, za niedługo będę, jo. Przepraszam, targanie i później uspokoiło się, co nie?
No, tak.
Po co masz czekać? Siedzi?
No pewnie.
Brawo. Brawo, Radziu.
O, weszły kabany.
Z brzegu, co nie? Tamtego.
No tak jak rzucam, nie?
Tak jak ci mówiłem.
No tak jak rzucałem. <laughs>
A czyli bliżej, tak cię?
Nie no, cały czas tam rzucałem, nie? Tak jak ci pokazałem tam, a ty mówisz no.
Chodzi tam, co ci ja mówiłem, tak? Czy co?
Tak jak od początku rzucam, nie?
Pod brzeg tamto, tak?
No. Znaczy tak wygruntowałem, nie? Że przy spadzie, nie?
Czy to metra, czy co no?
No.
Też będę musiał tu na haczyku na słonecznik kupić, buta wziąć, czy to to wiązać.
Mówisz?
Wiązać, no.
No. sześć kilo czterdzieści osiem. Czyli sześć kilo czterdzieści osiem ryb. No to jest pięć kilo. Wszystkie trafiają do wody jak zawsze. Bum.
Wszystkie popłynęły. Ui. Super. Ja już mam mandżur spakowany, zbieram się do domu. cztery godziny, sześć kilo ryby, dopiero ta ryba zaczęła się teraz rozkręcać, ale już muszę iść i tak czasami bywa, znaczy często tak mam, że nic, nic, nic i później jak już mam iść, to to wszystko zaczyna działać <laughs> jak powinno. Ale cóż, następnym razem. Kanał bardzo fajny. Podobno tam dalej są zawody i odławiają naprawdę ryba za rybą. Tam gdzieś jakaś fabryka jest i tam bardzo dobrze łowią. Aż jestem ciekaw. Pojechałbym, ale nie mam czasu. Muszę śpieszyć się do domu. Muszę jeszcze kupić śmietanę do mizerii. Masakra. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli filmik Ci się nie podobał, zostaw również łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!